ミュータントの化け物が。
ミュータントの化け物だ。No. To zaczynamy seans. Wiedźmin na Netflixie. Tak?
Tak. Cześć, cześć, nie, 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 cześć, Truszki.
Nie, cześć truszki, nie żadne cycuszki. E, mamy chipsy, tu Emil i Aiko, Aiko i Emil i dzisiaj będzie taki odcinek, recenzja Wiedźmina z Netflixa w wersji japońskiej, ponieważ wersja w Japonii ma dubbing po japońsku, więc jeśli zastanawiacie się, jak brzmi Wiedźmin po japońsku i czy brzmi lepiej od Żebrowskiego w polskiej wersji językowej, to zapraszamy do tego odcinka. Troszeczkę pogadamy o tym, czy nam się podobał Wiedźmin po obejrzeniu odcinka, ale najpierw dlaczego w ogóle postanowiliśmy nagrywać o Wiedźminie. Ja jestem fanem Wiedźmina. Może nie jestem jakimś super fanem, ale czytałem książki, grałem także w Wiedźmina dwójkę i trójkę i przeszedłem obie części. Podobały mi się bardzo i no jestem bardzo podekscytowany tym serialem. Jestem ciekaw po prostu, jak wyszło, naprawdę. Wiedźmina będę oglądał razem z Aiko. Co wiesz o Wiedźminie?
私はあの Emil がずっとウィッチャーのゲームやってるのを隣で見てました。だから大体どういう設定なのか、どういう感じのストーリーなのかっていうのはなんとなく知ってます。
そのウィッチャーのゲームの印象どうだった？
なんかいつも女の子とデートしてるって感じ。 <laughs> なんか何人か女の子いて、今誰とデートしてるのとか Emil によく聞いてたよね。
Tak, pamiętam. Trochę się wstydziłem grać Wiedźmina przy Aiko. Musiałem uważać na sceny, na sceny z seksem. Więc jak tylko Aiko wchodziła i jak coś tam działo, to trzeba było wyłączyć telewizor, żeby nie było, że, że ją zdradzam w Wiedźminie.
で、そのウィッチャーは Emil にとって一番最初のプレイステーションフォーのゲームだったよね。
Mm, moja pierwsza gra na PlayStation cztery, a P S cztery dostałem od Aiko na urodziny po przyjeździe do Japonii.
うん。
Więc same dobre wspomnienia związane z Witcherem, z Wiedźminem, Witcha, po japońsku Witcha. Zapytajmy się też Aiko, jaka jest poprawna wymowa Wiedźmina, Wiedźmin po japońsku. Jak się to powinno mówić tak, żeby to brzmiało poprawnie?
ウィッチャー。
Witcha.
違う。ウィッチャー。Emil の発音はちょっと日本語と少し違う。
何が違う？ Witcha.
そう、ウィの発音が違う。それはちょっと英語の発音。
We?
ウィッチャー。
We? We? We?
違う。
ん
ウィッチャー。
Witcha. Witcha.
ウィッチャー。
Witcha.
ウィッチャー。
Witcha.
でも違うな。ウィが。日本人のウィと違う。
同じじゃん。
違う。
Witcha.
英語とかポーランド語の場合だと、そのウィの発音がすごいう、う、もう口をすごい狭くするでしょ。で、すごい力いるでしょ。ウィっていうのに。ウィッチャー。
Witcher.
うん、でも、日本語の場合、ウィッチャー。
Wiedźmin. Witcher.
口を横に開く。
Wi, wi, Witcher.
いの形。い。ウィッチャー。
Witcher.
ウィッチャー。
Witcher. Witcher.
あ、今はよかった。
Witcher.
かな。それと、ゲラルト。
Mhm. Gerardo.
ゲラルト。
Gerardo.
ゲラルト。
うーん。
Mhm. Ciri.
かわいいシリラ。
Cirira.
シリラ。
Cirira. No, それ簡単。
うん。
Nilfgaardo.
ニルフガードと。
ニル、に、なんだっけ、ニルフガード。
Nilfgaardo. その敵。
うん。
Nilfgaardo.
ニルフガード。
Nilfgaardo.
ニルフガード。
他には、えー、馬。ローチ。
ローチを頼む。
ローチ。
ローチ。
ローチ。やっぱりちょっとエミリちゃんと発音できないね。
No dobra, to teraz nauczmy Aiko, jak się mówi po polsku. Wiedźmin.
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 W.
うん。
Wiedźmin.
Wiedźmin.
No. Może być. Wiedźmin.
Wiedźmin.
Geralt.
Geralt. Geralt.
Geralt.
ゲラルト。
Geralt.
ゲラルト。もう嫌だ。私そのR, R と L が一緒に入ってる単語発音したくない。
Geralt. Geralt z Rivii. Ger Geralt z Rivii. Geralt z Rivii.
リビ
Mm. No, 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 not Livii, Rivii.
レビアだ。
Geralt z Rivii.
ゲラルト・リビ。
O, mamy kolejnego łamacza językowego dla Aiko.
いじめてるじゃん、また。
Geralt z Rivii.
ゲラルト・リビ。ね。
Geralt z Rivii.
ゲラルト・リビ。
Geralt of Rivia. I Wiedźmin gra także była wydana w Japonii. Wiedźmin Trójka był w Japonii wydany, całkiem nieźle się sprzedawał.
なんだ貴様、一体何者だ。
ウィッチャーだ。お前たちの言葉では変異体か化け物だな。
呼んだ覚えはない。
Jest także japońska wersja powieści Sapkowskiego w Japonii. Można kupić po japońsku, więc no, Japończycy mają okazję, żeby się zapoznać także z twórczością Sapkowskiego, z grą i teraz z Wiedźminem na Netflixie. Dobra, to przechodzimy teraz do serialu. Odpalamy na Netflixie. Mam nadzieję, że mnie nie zbanuje Netflix za puszczenie fragmentów audio. Nie będę pokazywał obrazu oczywiście, bo dostanę za to od razu bana na YouTubie. Więc puścimy tylko jakieś fragmenty, żebyście mogli usłyszeć, jak brzmi Wiedźmin po japońsku. Jak zajrzymy do Netflixa japońskiego, to oczywiście wszystko mam tutaj po japońsku. Można wybrać wersje językowe. Ile jest?
Jest portugalska, japońska i angielska. Nie mam niestety polskiej wersji językowej z dubbingiem, ale są napisy po angielsku, po chińsku, portugalsku, koreańsku, no i oczywiście po japońsku. Więc odpalmy z napisami po angielsku i z japońskim dubbingiem. Jestem ciekaw, ile wytrzymam japońskiego dubbingu. Powiem wam szczerze, nie jestem wielkim fanem dubbingu w Japonii, bo wszystko brzmi generalnie jak z anime. Jest to trochę zabawne. Zobaczymy, czy się nie roześmieję, jak to usłyszę po raz pierwszy. Dzieje się, dzieje się!
え
シギの家はどこだ。
路地を突き当たったら左に進んで。
イサドラ、お前の来るとこじゃないウィッチャー。
Chcemy tu takich jak ty.
シギの居場所を教えれば。おい、指図してんじゃねえぞ。ミュータントの化け物が。ミュータントの化け物が。
ミュータントの化け物だ。
聞いたろ。さっさと出ていけ。
さっさ出て。
さもないと知らんぞ。
なんで真似してる？
構わんさ。お前はついてないな。
お前はついてないんだ。
なんかちょっと変な感じするよね。ウィッチャー日本語喋ると。あの顔で。
なんかすべての海外の映画のその声優みたい。
うん。
同じ。
うん。
Już mam takie wrażenie, że to będzie coś takiego. Albo anime.
そうか。じゃあ好きにすればいい。来いよウィッチャー、俺らなんて怖くないだろ。
え、これウィッチャーのガールフレンドになる人？
あー、わかんない。多分、かなわかんない。でもメインのガーフレンドはイエネフェル。
ああ。
イエネフェル。Dobra, czas na pierwsze wrażenia z dubbingu, serio. どうだ日本語のウィッチャ
ウィッチャーの真似？いや、なんか、うーん、変だよ。
ー。変だ。
だって私ずっとゲーム見てたから、ゲームはさ、他のその、英語のね、あれ、英語でしょあれ、英語だったよね。
うん。英語だったな。
うん。
英語。
で、その声ずっと聞いてたから、なんかもう今更ウィッチャーがなんか、そうやって日本語喋ると、すごい変な感じする。
まずその日本語のその声優のクオリティ、なんか海外のドラマと映画を日本語にすると、ま、全く同じ。
うん。
すべての映画は同じに聞こえるって感じ。
うん。
ちょっとアニメっぽい。なんか同じ俳優じゃない？
なんか特徴。
その声優。
いや。
すべてやってるんじゃない？同じ人たちって感じ。
いや、そんなことないと思う。まあ、よく出てる人っていうのはいると思うんだけど、あの、全部が同じ声優ではないと思うんだよね。
似てる。うん。
ただなんかそういうダビング特有の、なんかその言い方、喋り方っていうのはあって、よくそれをあの、モノマネしてるコメディアンとかもいる。
うん。
名前は？
ゲラルト。
武器の名前みたい。素敵。どこから来たの？
レビアだ。
炎のバラの騎士団の新しい拠点か。居心地が良さそうだな。
No powiem wam, że to po japońsku brzmi przekomicznie po prostu. No. Nie wiem, czy wytrzymam obejrzenie całego odcinka po japońsku, ale no chyba wolę jednak obejrzeć um, po angielsku w oryginale, bo, bo to chyba całą przyjemność zabije. Nie wiem, czy to Japończycy będą tak oglądali. 日本人はそういう風にダビング見るのが好き？
オリジナルの方が好きっていう人も多いけど、ただなんかその字幕だとさ、み読まなきゃいけないじゃん、字を。
うん。
だから、あの、話に集中できないっていう人もいるよね。
ああ。
字をずっと読まなきゃいけないから、ストーリーに集中するためにダビングを選ぶっていう人もいる。
Aiko はどっちが好き？字幕？
私は字幕。
字幕が好き？
うん。
じゃあ字幕にしようか。
そうしよう。
Przerzucamy się na napisy.
構わんさ。そうか。じゃあ好きにすればいい。来いよウィッチャー、俺らなんて怖くないだろう。お手並み拝見しようじゃない。
少しの間いたっていいじゃない。
O, to już jesteśmy po seansie pierwszego odcinka. No spoiler review. Bez spoilerów. No spoilers, Aiko. Zapytajmy się Aiko, jak jej się podobało. No już opinia o dubbingu y, jest wam znana. Po japońsku to brzmi to przekomicznie, ale to ja mam wrażenie, że prawie wszystkie japońskie filmy, które są dubbingowane, brzmią dość podobnie. Nie wiem, to jest chyba jakaś taka maniera, jak się dubbinguje w Japonii filmy. No brzmi to trochę jak anime po prostu.
でもアニメとそのダビングの声全然違うけどね。アニメとダビング違う。
To? 俺にとってアニメみたい。 <laughs> だから日本語のダビング全然好きじゃない。
うん。まあ私も基本的にダビングはあまり好きじゃなくて見てない。まあ字幕だとね、ポテトチップとかバリバリ食べてもストーリーがわかるし。
Story.
でも、そう。
Witcher no story. Aiko wa ma 小説も読んでない。ゲームはちょこちょこだけ見た。で、初めてそのティーブイショー見て、最初のエピソード。
Nie rozumiem。なんか、その、ウィッチャーがそういうミュータントだっていう設定とかは知ってるけど、すごい強い、なんか魔法みたいなのも使える。でもなんか何が起きてるのか全然ストーリーのつながりが見えない。流れがわからない。
だからね。Szczerze, ja też trochę nie skumałem pierwszego odcinka i powiem tak, dla osoby, która nie zna świata Wiedźmina, to no nie wiem, no Aiko nie, nie skumała w ogóle, o co chodzi. Nie wiem, w tym pierwszym odcinku jakoś brakuje jakiegoś takiego wstępu, żeby widz zrozumiał, z czym ma do czynienia, o co w tym świecie chodzi, co tu się dzieje, no nie wiem, jakoś tak tego brakuje. Tam pewnie trzeba oglądać kolejne odcinki, żeby jakoś to lepiej poznać, ale no ja też się trochę czuję zagubiony. Mimo że, że czytałem książki, że grałem w grę, to trochę się czuję zagubiony, a tym bardziej Aiko. <laughs>
ジュブルゲロズミ
Żubr też nie rozumie.
だ。
Witcher no キャラクターどう？ Henry, Henry Cavill.
かっこいい。
かっこいいね。
だから見れた。最後まで。
<laughs> Faktycznie Henry Cavill pasuje moim zdaniem tej roli. Duży twardziel, głos odpowiedni. To wszystko, tu wszystko się zgadza. A zobaczymy, jak to dalej pójdzie, no ale moje pierwsze wrażenie jest trochę, że no, no jest trochę jakiś chaos na początku tutaj. Czy jestem jakiś super zachwycony? No nie do końca. Aiko też nie skumała, więc pytanie teraz, czy będzie chciała to w ogóle dalej oglądać. Aiko, tsuzuki mitai? それはもう、それかもうやだ。
いや、まあ一応見たいよ。もしかして次の話になればストーリーが見える。
うん。
ヘンリー・カビルがかっこいいから。
うん。
まあ見たいかな。まあ彼はすごいウィッチャーのイメージにぴったり。
うん。
すごいそのゲームそのまま見たい。
<laughs> Racja. No to dobra, będziemy oglądali dalej, więc to jest taka nasza krótka recenzja Wiedźmina z Netflixa. No przede wszystkim chciałem wam pokazać, jak brzmi dubbing i taka krótka nasza tutaj opinia na temat dubbingu, no i czy Aiko się podobało. Zobaczymy, jakie będą opinie w Japonii, także ja jestem sam ciekaw, jak zostanie Witcher, Witcher odebrany w Japonii. Więc dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnych odcinkach na naszym kanale. Raczej rzadko mamy recenzje seriali czy filmów, więc to tak tylko bardzo sporadycznie będzie się pojawiało. No co, dobranoc, idziemy spać i żegnamy się ze wszystkimi. Na razie, cześć.
Słyszałam historie o takich jak ty, Wiedźminie. Jesteś mutantem. Przemierzasz kontynent.
Hunting monsters for a price. What do you believe in?
Zło to zło.